Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym haulem. Oczywiście część rzeczy widzieliście już w haulu z Primark, więc tego nie będę Wam pokazywać, ale jeżeli ktoś ma ochotę zerknąć, to zapraszam serdecznie, tutaj wyjedzie Wam karta. Natomiast dzisiaj reszta rzeczy. Będą rzeczy świąteczne, będą kosmetyki, będzie coś do domu i będzie jeszcze jedna rzecz, która jest moim prezentem gwiazdkowym, e, którą już dostałam. E, a i zaraz Wam pokażę, co to takiego jest i powiem Wam, dlaczego tak szybko. Także kochani, e, zapraszam Was serdecznie z kawką albo z herbatką do oglądania. Ok, kochani, tak jak wspomniałam, zaczniemy sobie może od rzeczy, którą dostałam jako prezent gwiazdkowy wcześniej, około <laughs> miesiąca wcześniej. Kochani, i jest to keyboard. Jest to Yamaha P S R trzy siedem trzy. Jest to model, który pojawił się w tym roku. Wyszedł on w listopadzie tego roku. Keyboard dostałam właśnie jako prezent gwiazdkowy. Prezentują się w ten sposób. Jest to sześćdziesiąt jeden klawiszy. Oczywiście klawisze są sensitive. Zobaczcie, musiałam odstawić, bo nie jest on jakiś mega ciężki, ale do najlżejszych też nie należy. Dlaczego w ogóle na prezent świąteczny keyboard chciałam? Dlatego, kochani, ponieważ ja kiedyś grałam na fortepianie. Chodziłam do szkoły muzycznej, grałam na fortepianie jako dziecko, no ale przez lata, kiedy nie ćwiczyłam, nie grałam, to nie czarujmy się, ale moje zdolności poszybowały w dół i szczerze mówiąc w większości rzeczy nie pamiętam. Ale tak wiecie, od dawna, co jakiś czas wracało do mnie to granie na fortepianie, na pianinie i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś jednak za tym tęskniłam. Pamiętam, że muzyka i granie, pomimo że to było żmudne ćwiczenie i, i człowiek miał tego serdecznie dosyć, to y, dawała gdzieś radość, dawała gdzieś przyjemność i pomimo wszystko dawała relaks. Mm, I doszłam do wniosku, że tak, że to chyba jest ta pora. Pokazywałam Wam na Instagramie, jak przyszedł, pokazywałam Wam pudło i postanowiłam, że po prostu tak, chcę dostać ten prezent wcześniej, nie czekać do gwiazdki, e, ponieważ chcę poćwiczyć i będzie miło po prostu, jak e, w święta czy tam w Wigilię będę mogła chociaż zagrać kolendę czy cokolwiek innego. Ja jestem mega zadowolona, mm, bardzo się z tego cieszę, muszę powiedzieć szczerze. Ja się tutaj rozgadałam o tym keyboardzie, wybaczcie, no ale wiecie, kocham to, podoba mi się to i jestem z tego prezentu bardzo zadowolona. Już trochę pograłam i no jest fajnie, no. <laughs> Więc wiecie, ja mogłabym jeszcze do godziny na ten temat gadać, ale lećmy dalej. Kochani, pokażę Wam jedną rzecz dla panów, bo myślę, że może być to coś, co ktoś szuka, bądź może być to pomysł na prezent. Mój facet kupił sobie sweter i jest to sweter Super Dry i nie jest w nim nic naprawdę nadzwyczajnego. Niby zwykły sweter, tutaj wiecie, taki pleciony jak sweterek, zapinany tutaj na stójkę, więc wiecie, on jest rozpinany gdzieś dotąd i wydawałoby się, że naprawdę takich swetrów jest masa. No i co w tym nadzwyczajnego nam pokazujesz w tym swetrze?
Ja zauważyłam, że jest niesamowity problem, żeby tutaj kupić sweter, który ma w składzie wełnę. Większość to są poliestry, akryle, bawełny, cuda na kiju, ale żeby kupić coś w, w składzie czego jest wełna, to zaczynają się porządne schody. I udało nam się trafić na małej przecenie właśnie sweter Superdry. I jest to sweter, który zawiera w sobie wełnę. Tej wełny też tu nie ma nie wiadomo ile, ponieważ jest tu akryl i wełna wymieszane. No ale wiecie, no w stosunku do tego, co się dzieje, no to, to muszę powiedzieć, że nie jest tak źle, bo naprawdę jest ciężko znaleźć sweter ze stójką rozpinaną tutaj, męski, w którym będzie wełna. On go już miał na sobie i stwierdził, że jest naprawdę cieplutki. Więc jeżeli ktoś szuka swetra właśnie z wełną, to zerknijcie na Superdry. Pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy takie ubraniowe dla mnie już, bardziej buty to będą, a potem przejdziemy już do rzeczy świątecznych i do kosmetyków. I pierwsza rzecz to są buty z Clarksa, czarne, skórka, z tutaj z tą, wiecie, takim zapinanym paseczkiem na, na stopie. I to są buty z koturnem. Nie jest on wysoki i to są mega, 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 mega lekkie buty. Te buty są tak leciutkie, że ja mam kapcie cięższe. One są po prostu jak piórko. Do tego wszystkiego wkładka jest z bardzo miękkiej gąbeczki. I tutaj te zapiętki też mają jak gdyby wbudowaną gąbeczkę. Ja się śmieję, że to są takie trochę buty szkolne, ponieważ tutaj nosi się podobne buty do szkoły i bardzo często ten model też dziewczyny noszą do szkół. I Clarks jest tutaj bardzo popularny, ponieważ to są jedne z wygodniejszych butów i butów, które bardzo dobrze się trzymają. Ja ostatnio mam problem w ogóle z pię-, z, ze ścięgnem Achillesa, a dostanie się teraz do lekarzy to jest po prostu masakra, więc musiałam właśnie coś w tym stylu kupić i zależało mi na tym, żeby buty też były w miarę lekkie, więc trafiło na takie, a do jeansów, do takiego szybkiego latania gdzieś, wyskoczenia do sklepu i tak dalej, to myślę, że są idealne. I kochani, mam drugie buty również z Clarksa, ale tym razem to są kozaki i to są tego rodzaju kozaki, troszeczkę wyższe. One mają tutaj taki nie za wysoki ten obcas. Ja ze względu na staw w stopie nie mogę nosić wysokich obcasów, nad czym bardzo ubolewam, bo zawsze kochałam szpilki i zawsze chodziłam w mega wysokich szpilach. Mm, wiecie, taki zwykły nosek, całość to jest oczywiście skórka, one są tak powiedzmy tyle gdzieś pod kolano wypadają. No i tutaj oczywiście jest ten rozciągliwy materiał. Buty są też leciutkie, bardzo przyjemne. Wkładka w środku tutaj w bucie również jest bardzo taka mięciutka, gąbczasta. Ja się nad nimi zastanawiam, czy je zostawić, czy nie. Jeszcze je poprzymierzam, mam jeszcze chwilkę, żeby je oddać, więc zastanawiam się, czy je zostawić. Ok, kochani, lecimy do świątecznych rzeczy. E, I pierwsza rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest taka świeca. To jest świeca, to jest tak naprawdę plastikowa świeca sztuczna.
E, ona jest w takie złote gwiazdki, ale ona w rzeczywistości, słuchajcie, jest projektorem. E, nie wiem, czy Wy to zobaczycie i czy to mi się uda. O! Uda mi się trochę na ścianie, czekajcie, próbuję wycelować. Ona robi właśnie projekcję takich gwiazdek i naprawdę przy zgaszonym świetle super to wygląda. I ta świeca, słuchajcie, kosztowała cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i te świece możecie dostać w Aldim. Także naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam, bo to jest bardzo fajny gadżet. Dalej, kochani, mam kolejne świece, które również są sztucznymi świecami i są to świece, które są u nas w Funciaku. Przecież ja nie wiem, czy, wydaje mi się, że te świece prawdopodobnie znajdziecie w Pepco w Polsce. E, są to trzy świece LEDowe, e, one są na baterię. Oczywiście baterie są zawarte. Ja mam takie dwa opakowania, one kosztowały dwa funty, czyli około dziesięć złotych. No i w zestawie są takie trzy świeczuszki. Są całe plastikowe, natomiast muszę Wam powiedzieć, że tak w dotyku i jak tak dalej stoją, to powiem Wam szczerze, że nawet wyglądają jak wosk, więc e, to jest duży plus. Nawet się zastanawiam, czy to nie jest jakoś lekko woskiem pokryte, ale chyba nie. W każdym razie bardzo dobrze wyglądają i dobrze udają, że tak powiem. Oczywiście świecę włączamy tym przyciskiem od dołu. No i mamy świecę, która, nie wiem, czy będziecie, o, tak może będzie lepiej widać, jak tutaj dalej się odsunę. I one tak delikatnie migają, więc udają taką, wiecie, prawdziwą świecę. Potrzebuję te świeczki do zrobienia dekoracji ze słoików, w które właśnie będą włożone te świece i będą po trzy słoiki z każdej strony tutaj przy kominku. Jak jesteśmy przy tej dekoracji, no to jeszcze kupiłam takie, wiecie, sznureczki, żeby zawinąć na tym słoiku. Są dwa jutowe i jeden taki czerwono-biały. Będąc przy kwestii świec, to jeszcze nie wszystko. Tutaj mam na tea light taki piękny, nie wiem, świecznik to nazwę, który ja Wam pokazywałam na Instagramie już jakiś czas temu. Tutaj są dwa renifery, no i reszta to choinki. I on jest taki jakby troszeczkę w trzy D zrobione, te, wiecie, grawerowania w nim. I naprawdę przepięknie wygląda w momencie, kiedy świeczkę się w niego wstawi. O, wstawię tą sztuczną, może tu będzie coś widać. I, i właśnie ten wzór rzuca się również na ścianie, się odbija, ale moim zdaniem znacznie lepiej wygląda z prawdziwym tea lightem, z prawdziwą świecą. Kochani, kolejna świeca, prawdziwa już tym razem, to jest Wickford and Co, czyli Home Bargain, świece zapachowe. Ja Wam wielokrotnie mówiłam o tych świecach i mówiłam Wam o świecy piernikowej i mówiłam Wam o świecy czekolada z pomarańczą. Tutaj mam cynamon i jabłko. I cynamon i jabłko sprawdza się gorzej, pomimo że w słoiku pachnie mega mocno, to po zapaleniu ta świeca niestety pachnie słabiej. Ja ją paliłam dwa razy, dosyć, że ona się wypala dosyć szybko w stosunku do tych świec. Wypala mi się krzywo, więc muszę z tym knotem pokombinować. To pomimo, że pachnie bardzo mocno w słoiku, to ona daje jednak słabszy zapach niż tamte świece.
Mm, taki bardzo subtelny i nie pachnie takim typowym jabłkiem z cynamonem. Ja myślałam, że ta świeca będzie pachniała tak, wiecie, perfidnie tym jabłkiem z cynamonem, ale nie, więc jest to przyjemny zapach, ale oczekiwałam, że będzie mocniejszy i będzie taki bardziej standardowy, no ale też jest przyjemny. Ja te świece lubię, a do tego wszystkiego, co jest najśmieszniejsze, one są produkowane w Polsce, także nie zdziwię się, jak w Polsce je również gdzieś w jakimś sklepie dorwiecie. Oczywiście też ze świątecznych rzeczy już mam tutaj e, złoty papier do pakowania. Za funcika dziesięć metrów znajdziecie w Aździe. Dobra kochani, lecimy dalej i przejdziemy do kosmetyków, które udało mi się kupić ostatnimi czasy. I zacznę może od rzeczy do pazurków. Słuchajcie, kupiłam takie oto dekoracje i to jest zamówienie z AliExpress. Bardzo, bardzo ładne. Tutaj są takie, wiecie, brokaciki błyszczące i tym podobne. Natomiast ja Wam zrobię osobny filmik z rzeczami z AliExpress, wtedy będę więcej Wam o tym mówić. I zamówiłam jeszcze trzy małe pudry do właśnie dipping system, do tak zwanego manikiuru tytanowego. I jeden to jest szary z brokatem, drugi to jest czarny z brokatem i trzeci to jest taka, taka fuksja piękna. Oczywiście te kolory wiadomo, że w słoiczkach wyglądają zupełnie inaczej niż później na paznokciu. Ja je przetestuję i właśnie po przetestowaniu zrobię Wam haul z AliExpress, gdzie Wam te rzeczy pokażę, ponieważ mam jeszcze kilka innych fajnych rzeczy. Dalej, jakiś czas temu, to z półtora miesiąca temu, wiecie, no te zakupy ja nie robiłam w jednego dnia. Kupiłam podkła-, podkład z Catrice True Skin i do tego zamówiłam jeszcze korektor. Jestem na etapie testowania tych dwóch kosmetyków. Także będzie u mnie recenzja, ale musicie dać mi jeszcze chwilę, ponieważ wiecie, ja, żeby zrobić Wam pełną recenzję, chcę naprawdę coś potestować przez jakiś czas, żeby sprawdzić to w różnych warunkach i dopiero się wypowiedzieć. Kupiłam również krem do rąk yy, i to jest krem do rąk z Aldiego, yy, który jest z serii Hemp. I to jest zrobione trochę taka podróbka kosmetyków z The Body Shop, ponieważ tam właśnie w The Body Shop jest seria z kremem do rąk Hemp, który ja uwielbiam, jest naprawdę genialny do bardzo suchych dłoni. Skład jest taki sobie, jak ja mam być zupełnie szczera. Ja kremowałam nim kilka razy ręce. Może nie jest to najgorszy krem, bo te kremy z Lidla, z Aldiego są dla mnie tragiczne, więc ten stosunkowo nie jest zły, tylko jak się go rozsmarowuje, to on zostawia coś takiego w środku, jest jakby kawałeczki plastiku, nie wiem co to jest, takie dosłownie drobinki, one są przezroczyste, ale wiecie, jak się rozmarowuje, ja w pierwszym momencie myślałam, że ja mam po prostu, nie wiem, jakieś okruchy na rękach czy coś.
Ale zauważyłam, że coś musi być w tym kremie, więc mm, działa, ale no trochę y, martwi mnie to, co to w tym kremie jest. Natomiast zobaczymy, przetestować można. Tutaj z Lidla y, chcę, chcę Wam pokazać żel antybakteryjny do rąk i chcę Wam go pokazać tylko dlatego, żeby Was uprzedzić, że ten żel antybakteryjny do rąk jest bardzo wodnisty. Więc jeżeli nie lubicie wodnistych żeli do rąk, to po prostu omijajcie ten żel antybakteryjny, bo on jest naprawdę, no taki, no zobacz, tutaj widać, że on jest naprawdę wodnisty, także dlatego Wam o tym mówię. Dalej ostatnio przyszło do mnie z Bootsa Lactacyd, czyli żel do higieny intymnej i tak one wyglądają tutaj i Lactacyd tutaj u nas występuje tylko i wyłącznie w tej wersji. Kolejne rzeczy to już będą rzeczy do włosów i zacznę od pierwszego szamponu i jest to szampon z Vichy. Pudełko już wyrzuciłam, więc Wam nie pokażę. Jest to szampon z Vichy i jest to ten szampon z Vichy z czerwoną naklejką, ja to tak nazywam. I jest to szampon, który przeciwdziała wypadaniu włosów. Moje włosy ostatnio zaczęły po prostu, ostatnio, tak naprawdę od kilku miesięcy zaczęły mi tak strasznie wypadać, że się w głowie nie mieści, więc musiałam po coś sięgnąć, bo witaminy nawet mi nie pomagają, więc doszłam do wniosku, że po prostu coś użyję. I to był szampon, który świetnie się sprawdzał lata temu. I ja kiedyś miałam bardzo poważny problem z wypadającymi włosami, że wręcz wyciągałam je pasmami. To ten szampon rzeczywiście przyhamował ich wypadanie i moje włosy były w znacznie lepszej kondycji, dlatego że te szampony z Vichy zawierają Aminexil, który właśnie ma pomagać przy wypadających włosach, plus ma witaminę P P, B pięć i B sześć. I myjąc włosy zostawiamy go na jedną minutę około, zanim go spłuczemy. U niektórych może się pojawić jakieś drobne szczypanie, więc wtedy warto go bardziej z wodą wymieszać, żeby on był rzadszy. Kiedyś się u mnie sprawdzał, mam nadzieję, że i tym razem się sprawdzi, dam Wam na pewno znać. Kolejny szampon, który kupiłam, to jest szampon z Gliss Kur. Ja go już używałam, Arek też go używał, ja go już dwa czy trzy razy używałam, mój Arek też używał go już kilka razy, więc już widzicie tutaj zużycie. I jest to szampon do niby długich włosów z Gliss Kura i jak ogólnie Gliss Kura, teraz to się Gliss nazywa. Natomiast o ile te szampony Gliss zawsze się dobrze u mnie sprawdzają, to mam wrażenie, że z tym coś jest nie do końca tak i że moje włosy nie do końca się z nim lubią. I jest tutaj biotyna oraz wyciąg z kwiatów peonii do długich włosów, chroniący przed zniszczeniami. I dwie ostatnie rzeczy, również do włosów. Jedno jest to odżywka z Gliss Kur. Ja Wam pokazywałam ostatnio szampon z tej serii.
czyli wzmacniająca z keratyną i proteinami. Szampon bardzo fajnie się sprawdzał, wzięłam odżywkę, zobaczymy jak ona się sprawdzi, bo jeszcze jej nie używałam. I tutaj mam bardzo popularną maskę bananową z Garniera, którą wiele z dziewczyn poleca i uwielbia te maski z Garnier. Ja tą maskę użyłam na razie raz i ja ją zostawiłam rzeczywiście jako maskę, także wiecie, brałam prysznic, nałożyłam sobie tą maskę, dokończyłam się myć i dopiero tą maskę z włosów zmyłam. I powiem Wam tak, ja po tym nałożeniu jej jako maski nie widzę w niej nic nadzwyczajnego, a wręcz przeciwnie, moje włosy wyglądały na brudne. Więc być może ona jest za ciężka do moich włosów, dlatego że ja mam cienkie włosy i Anita z kanału Ani Ani mi powiedziała, że wiele dziewczyn właśnie mówi, że nie mogą używać tego, tej maski jako maski do włosów, jeżeli ktoś ma cienkie włosy, a ja mam trochę tych włosów, ale mam je cienkie, więc być może to jest wynikiem tego, więc ja po prostu ją sobie jeszcze przetestuję jako taką odżywkę i zobaczymy, jak się będzie u mnie sprawdzać, bo wiem, że naprawdę bardzo dużo dziewczyn jest mega, mega zadowolona z tej odżywki. I zdziwił mnie zapach, dlatego że ja spodziewałam się, że ten zapach to będzie zapach bananowy, ale będzie to zapach bananów taki, jak mają odżywki czy szampony do włosów z The Body Shop, e, czyli taki prawdziwy, zmiażdżony banan. Natomiast ta maska bananowa pachnie bardzo przyjemnie i ona rzeczywiście ma słodziutki, przyjemny zapach, ale ten zapach mi bardziej przypomina zapach y, tych takich cukierków bananowych i tych żelek bananowych niż prawdziwych bananów. No zobaczymy, jak się sprawdzi na dalszą metę, jako maska taka typowa, wiecie, do nałożenia, nie do końca się u mnie sprawdziła, no ale to może być też problem tego, że ta maska poszła w zestawie z tym szamponem, także ja ją użyję z jakimś, nie wiem, czy jeszcze mam jakiś stary szampon, który używałam i się u mnie sprawdzał, mm, albo po prostu użyję ją, ją z Vichy i zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja jeszcze jej nie skreślam. Ok, kochani, powiem Wam szczerze, że wyszło tego materiału i tych rzeczy trochę więcej niż miało wyjść i myślałam, że ten filmik będzie znacznie, znacznie krótszy i szybszy. Kochani, dajcie znać, czy coś używaliście, dajcie znać, jakie macie sposoby na tą maskę bananową do włosów. Ja jestem bardzo ciekawa. Dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko. Odzywajcie się w komentarzach, będzie mi bardzo miło, a my się już widzimy niedługo w kolejnym filmiku, na który Was serdecznie oczywiście zapraszam. Także mm, przesyłam Wam moc buziaków, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo.